Dni, ale jest taki jeden dzień w kalendarzu, w którym chcemy powiedzieć naszym mamom, że je bardzo, ale to bardzo kochamy. Chcemy wam powiedzieć, kochane mamy, że pamiętamy o was przez cały rok, mimo że nasze zachowanie czasami nie zasługuje na wasze zadowolenie. Zapomnijcie teraz o naszych wszystkich wybrykach i psotach i posłuchajcie, co dla was przygotowaliśmy.
Mamo, narysowałam ci obrazek, zupełnie sama. Na tym obrazku jesteśmy razem. Ja, twoja córka i ty, moja mama. Twój synek, mój brat, podaje ci kwiat. Jesteś pięknie ubrana, uśmiechnięta i ładna. Tylko mi tu nie wyszło, że ty, mamo, jesteś bardzo, a bardzo kochana.
Najlepsze u mamy jest to, że ją mamy.
Tylko jedna mama na różne zmartwienia, tylko jedna mama na dwóję z polskiego, tylko jedna mama na bójkę z najlepszym kolegą, jedyna od przemęczenia, jedyna od bólu zęba.
Nie na sprzedaż, nie do zamiany, wszędzie i cały czas.
Więc najlepsze u mamy jest to, że ją mamy i że mama ma właśnie nas. Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ja może tę i nie mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Dzisiaj z tkliwością przyjrzymy się mamie, uczmy się od niej pracy i uśmiechu. Chciejmy być dla niej prawdziwą pociechą, jak ona kocha, kochajmy tak samo.
Mojej mamusi kochanej składam życzenia najszczersze. Blaskiem pleciony ten oto mały wierszyk. Niech każdy dzień twój słonko naznaczy blaskiem radości w domu i w pracy.
Niechaj, mamusiu, oczy twe błyszczące będą od dzisiaj zawsze szczęśliwe, by biały gołąb latał nad nimi i wszystkie troski rozwiał skrzydłami.
Ja mam bukiecik dla mamy malutki, żeby odpędzał smutki, żeby ci kwitł w zimie i w lecie, a nawet wówczas, gdy śnieg zamiecie.
Ja też mam kwiatki dla mamusi. Jeden kwiat to uśmiech, drugi to miłe słowa, trzeci to pomoc dla mamy, gdy sprzątamy i naczynia zmywamy. I jeszcze do tego listki. To moje wszystkie piątki i szóstki.
Moja mamusiu, miła, dobrotliwa, bądź wesoła i szczęśliwa. Niech ci zdrowie dobrze służy, nie znaj troski, żyj bez burzy i doczekaj w przyszłości ze mnie pociechy.
Mamusiu droga, tyś czuwała przy mej kołysce, gdym była mała. Sypiałaś, kochana mamo, najwyżej godziny. Przyciskałaś do serca mnie, małą dziecinę. Dziś, gdy jestem taka duża, bardzo ci dziękuję. Wiedz, że za wszystko bardzo cię miłuję.
Miłe są wiosenne kwiatki, miłe jest wiosenne słonko, ale dla mnie jest najmilszy uśmiech mej kochanej matki. Za ten uśmiech tak miły, kocham mamę z całej siły.
Mamusiu kochana, mamusiu jedyna, cześć, miłość i wdzięczność masz od swego syna.
Gdy urosnę duża i będę jak ty, mamo, będę cię kochała, jak ty mnie, tak samo.
Kochanej mej mamusi życzę zdrowia, siły i żeby wszystkie pragnienia się spełniły.
Kocham całym sercem, kocham swoją mamę. Przenigdy ci, mamo, kochać nie przestanę.
Nie zapomnę nigdy, mamo, twej dla mnie dobroci. Niech ci, mamo, za to słońce wszystkie dni ozłoci.
Powiem ci, mamusiu, cichutko do uszka, że kocham cię bardzo z całego serduszka.
Chociaż skromne moje słowa, ale z serca płyną. Kocham najwięcej na świecie mamusię jedyną.
Ile kwiatów wiosną, ile gwiazd na niebie, tyle miłości, mamusiu, do ciebie.
Za twe trudy, za twą pracę, czym, mamusiu, się odpłacę? Będę prosić Pana Boga, aby żyła mam droga sto lat.
W dniu święta mamy serce radośnie mi bije, więc krzyczę głośno, najgłośniej.
Sto lat, niech mamusia żyje!
Za Twe noce nieprzespane, za Twe oczy wypłakane, za Twą miłość i staranie dziś składam Ci, mamusiu, serdeczne podziękowanie.
Ile kropel w morzu, ile kłosów w zbożu, ile drzew jest w lesie, ile kwiatów maj nam przyniesie. Tyle szczerych życzeń, kochane mamy, w dniu waszego święta dzisiaj wam składamy.
Wszyscy o tym dobrze wiecie. Mamy są najlepsze w świecie. Sto lat niechaj żyją zdrowe, nasze mamy odlotowe. Sto lat, sto lat niechaj żyją nam. Jestem synkiem, no i powiem, jestem mamy oczkiem w głowie. Mama mnie rozpieszcza wcale, z mamą jest mi doskonale, doskonale. Wszyscy o tym dobrze wiecie. Mamy są najlepsze w świecie. Sto lat niechaj żyją zdrowe, nasze mamy odlotowe. Sto lat, sto lat niechaj żyją nam.
Jestem córcią, nie narzekam, mama zawsze na mnie czeka. Dobre rzeczy dla mnie chowa, moja mama jest fajowa, jest fajowa. Wszyscy o tym dobrze wiecie. Mamy są najlepsze w świecie. Sto lat niechaj żyją zdrowe, nasze mamy odlotowe. Sto lat, sto lat niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat niechaj żyją nam. Mamo, kocham cię!